Licyto to mieszczący się niemal w centralnej Polsce dom aukcyjny dla aukcji przemysłowych, czyli kierowanych przede wszystkim do biznesu. Potencjalni zainteresowani sprzedażą przedmiotów, które są im zbędne po zgłoszeniu tego faktu do Licyto, forma zgłoszenia jest dowolna. Telefon, e-mail, formularz kontaktowy. W umówionym terminie mogą spodziewać się wizyty naszego specjalisty, gdyż dojedzie on do miejsca, w którym te przedmioty znajdują się. Przedstawiciel Licyto chętnie wysłucha zlecającego i w sposób zgodny z naszymi standardami wskaże oraz oceni przedmioty, które mogą podlegać wyprzedaży poprzez licytacje przemysłowe. Po uzgodnieniach i podpisaniu umowy przystąpimy do właściwego dokumentowania przedmiotów, tak aby w sposób rzetelny przedstawić je zainteresowanym oraz zamieścić w zapowiedziach nadchodzących aukcji. Od tej chwili wszyscy zainteresowani, także spoza granic Polski, za pośrednictwem dedykowanej platformy licyto.pl, w zapowiedziach zbliżających się aukcji będą mogli zobaczyć to, co nasi klienci mają do zaoferowania. Po kilku dniach aukcja zostanie otwarta, co pozwoli składać pierwsze oferty. Dodatkowo w wyznaczonym i podanym w opisie aukcji terminie odbędzie się dzień otwarty, podczas którego można osobiście zobaczyć wystawione na aukcję przedmioty. Po takim dniu każdy może bardziej świadomie decydować o swojej ostatecznej ofercie i przystąpić do licytacji. W ostatni dzień aukcji o ściśle określonych godzinach rozpoczyna się ostateczne zamykanie licytacji przedmiotów. Od tej chwili każda nowa oferta wydłuża czas konkretnej licytacji o 3 do 5 minut. Jeśli Twoja oferta przez ten czas utrzyma się jako najwyższa, wygrywasz. Możesz licytować dowolną ilość przedmiotów. Podczas przebiegu licytacji przedmioty znajdują się u obecnego właściciela, gdzie zgodnie z regułami aukcji przemysłowych po odbiór zgłasza się każdy zwycięzca i z tego właśnie miejsca osobiście zabiera przedmioty, które nabył. Pracownicy Licyto nadzorują wydanie i dbają o to, aby pomieszczenia pozostawić w należytym porządku, a nowi nabywcy cieszą się z zakupionych przedmiotów, bowiem udało im się korzystnie przeprowadzić inwestycje. Taką właśnie szansę daje Licyto.pl, zaufany partner w biznesie.